Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować pierogi z kaszą gryczaną i białym serem. Do przygotowania będziemy potrzebowali 100 g kaszy, 300 g sera, około 2 łyżek śmietany 12 lub 18%, jedną średnią cebulę lub dwie mniejsze, olej lub masło do smażenia cebuli, sól, pieprz do smaku oraz ciasto na pierogi. Link z przygotowania ciasta na pierogi znajdziecie Państwo w opisie poniżej filmu. Kaszę gotuję według przepisu na opakowaniu, ugotowaną odstawiam do wystudzenia. Cebulę kroję w drobną kostkę. Następnie cebulę smażę na rozgrzanym maśle, tak żeby się zrumieniła. Do miski przekładam ser, dodaję 2 łyżki śmietany, ilość śmietany zależy od wilgotności sera i rozdrabniam. Następnie dodaję kaszę gryczaną, cebulę, doprawiam solą i pieprzem i całość dokładnie mieszam. Farsz jest gotowy. Na krążek ciasta nakładam jedną łyżeczkę farszu i zlepiam pieroga. Gotowe pierogi można ułożyć na ściereczce lub na blacie podsypanym mąką. Do wody, w której będę gotowała pierogi, dodaję około 1 łyżki soli i około 2 łyżek oleju. Wody w garnku powinno być tyle, aby pierogi mogły swobodnie pływać. Pierogi wrzucam do gotującej się wody i od momentu ponownego zagotowania gotuję około 3 minut. Pierogi po ugotowaniu możemy polać roztopionym masłem lub cebulą podsmażoną na maśle, a dodatkowo możemy podać do pierogów śmietanę, to już jest kwestia gustu. Życzę smacznego.